Siemanko widzowie, z tej strony Fok...
Nie ruszaj się.
Siemanko widzowie, z tej strony Foxy i Bonnie. Dzisiaj gramy w Zjedz mnie.
Tak. No wysłałem tobie zaproszenia do mojej drużyny.
Okej. O, o, no to tak. Cisnę zaakceptuj.
No to teraz może ty do mnie wyślij. O, czy, ej no... Nie. Chwilę. Poczekaj. Nie, ty musisz mi da- wysłać zaproszenie, potem, bo ja muszę być czerwony. Dawaj, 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 dawaj. Tak? Tak, okej, jest. Om nom nom nom.
A! Ej, ale fajnie. Foxy, powiem jedno. Kiedy ostatnio myłeś zęby?
Eee, no wczoraj?
Dobra, świetnie.
No jak ktoś stanął na mnie, nie mogłem!
Help me! A.
No jest tu drabinka.
Od razu wiedziałem. A! Dro...
Wyślij mnie do krainy za...
No już idę.
O sorry, teraz ty powinieneś.
Dobra, um, weź mnie w...
Na pewno?
Wyżygaj.
Okej. Okay.
A, no Foxy!
Siema.
Chodź tu.
Ale masz brudne zębiska! Kiedy je myłeś?
Wczoraj.
Patrz!
O. No to może jednak przedwczoraj.
No to wygląda, jakbyś mył rok temu.
Dobra.
Pluj. Pluj! Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Om nom, nom, nom.
Gra nie jest tak... Gra jest fajna. Wreszcie nie jakieś... No.
Okej, teraz chyba ty musisz mnie pożreć. Żryj.
Czekaj.
Okej, teraz będziemy klikać. Okay. Trzy, cztery.
Co to jest?
No ciągle klikaj E.
Po co?
Bo to zabawne będzie. Dawaj. Prawda?
No.
Nie umiem się wspinać jako grubas.
No to weź mnie, wyrzekaj.
Idziemy po drabince.
Czekaj!
Będziemy mogli latać. Lecimy! Widzi? Polecieliśmy razem!
Dobra.
Okej, ja ciebie jeszcze raz zjem i będziemy mogli latać. Hmm. Jak myślisz, dolecimy tam?
Jak, nie wiem.
Nie klikaj w ogóle E, okej?
Dobra.
Nie dolecimy.
A czy tam są chociaż checkpointy?
Przynajmniej nas nie zresetowało, że jesteśmy żeną. Zresetowało przynajmniej, prawda?
Ble, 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 ble.
A! Jestem Foxy!
No, no. O, zmienić zęby.
Co? No, jak ci się podobają?
Brzydkie.
Jak to brzydkie.
Dobra, dawaj pilnie.
Ale za to ty masz brudne.
Znaczy,
No patrz!
ja patrz. Hop. I hop. Myślałem, że zadziała wcześniej.
No, może nie rozumiem Foxy.
A tutaj się nie da spać. No działało!
Ja przynajmniej leżę.
Dawaj. No, no, no.
No to było. Teraz ja muszę. Czekaj.
Znam na mnie.
Czekaj.
Wypluj mnie. Jesteś czarodziejem. Jesteś czarodziejem, Harry. Ale masz brudasy. Od razu cię zjadłem.
Hmm, ale to fajn, fajna to jest gra. Coś?
No.
Ale fajna gra.
A przynajmniej
A!
myślałem, że zadziała.
Dobra, chodź Foxy. A mam...
No, no, no.
Up.
Okej, pluj. Czemu?
Albo czekaj, nie zjem cię. Tylko...
A wiesz, że nie możesz mnie jeść?
Wujem, właśnie powiedziałem, nie zjem cię. Chodź Foxy.
Patrz, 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 posłuchaj.
Ale masz butasy.
Posłuchaj, co się stanie, gdy nacisnę.
No kura. Kurek? Kura. Co na to poradzisz? Dobra, Foxy, tobie.
Nie możesz spać. Możesz to zrobić sam. A ja spadniesz. Dzięki.
No wiem, że jestem słaby, ale że aż tak?
Siema. No, no, no.
Osiągnąłem czterdzieści pięć... O, chyba dostałem powiadomienie, że osiągnąłem czterdzieści pięć procent.
Ja też, ja też. Chyba ja muszę ciebie sam eliminować.
No bo ja bym chyba nie...
I teraz ty musisz mnie zjeść.
Chwila.
I teraz przechodzimy przez czerwone. Przez czerwone! Czerwone! Teraz mnie plujesz. Teraz po, ja po ciebie. Udało ci się?
Gdzie?
No telepierdnij mnie!
Nie, nie, to już nie udało mi się.
No gdzie jesteś?
Tutaj!
Gdzie? Zeskocz i mnie telepierdnij! O, tu jesteś!
Zeskocz!
To czemu powiększasz na maksa, żebyś, żeby mnie oszukać? Gdzie jesteś?
Tu.
To teraz robisz to obie.
No wiem.
Ja może ci pomogę trochę się wyżej dostać. Okej? Pomogłem?
Nie.
Blisko byłam. Blisko było.
Dobra, nie, Foxy.
Nie, dawaj, dam. Ostatnia próba, ostatnia.
No dobra.
Plujnąłem?
Nie.
Mm.
Foxy nie, ja sam pójdę.
No mówiłem, ostatnia próba.
Boże, ja serio jestem taki słaby. Foxy, przestań, bo mnie rozpraszasz.
No to możemy się zmienimy miejscami. Kliknij T.
Tak?
T.
Już?
A nie da się. Kura atak! Kura atak! No odsuń się! Kura atak! Nom, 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 nom.
Jestem?
Będę ciebie teleportować. Sorry. Muszę ciebie... I ostatnia próba, okej?
Nie!
Okej.
Okej, weźmy już sobie, nie utrudniajmy.
Pum, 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 pum.
Foxy, nie rozpraszaj mnie!
Te, te. Diet.
A masz brudne zęby.
Hmm? Czas mnie zryj. Nie pluj, nie pluj, znaczy pluj, ale do tyłu.
Tak?
Tak. Dzięki. Teraz ja cię muszę pożreć.
Wreszcie nam się udało zrobić petap.
Teleportnij mnie.
Tak, wiem już.
O, pomyłka. Siema, Amelie.
sześćdziesiąt procent. Teraz ja muszę, chyba.
Chwila, tylko to zrobię.
Foxy już. Hop. Dobra. Pyk. Teraz ty.
No, no, no. Nie musiałem ciebie jeść.
No.
Ale zjadł.
siedemdziesiąt procent.
<laughs> Teleportnij.
Jestem. Już.
Zjedz. Pluj. Zjedz. Nie pluj. Pluj.
Co?
Pluj.
Okej.
Teleportnij.
Już. Czasami masz brudne zęby, czasami, czasami czyste.
Ble, ble.
A! Okej.
Topór. Topór, topór. O.
Moja kolej.
Okej.
A! Tepnij mnie.
Ble, ble, ja zgam dzisiaj na ciebie. Ble, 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 ble.
Albo w sumie tak po namyśle może chyba zostań, okej? Tepniesz mnie jak coś, okej?
Okej, jak się wywali.
Dobra, jestem. Jesteś Foxy?
Ja muszę ciebie om nom nom om nom nom nom.
Czekaj. No dobra, najpierw nie damy. O! Pierwszy etap za nami. A!
Nom nom. Okej, zapis gry mamy, więc mogę to legalnie teraz zrobić. Mogę to legalnie zrobić.
Dobra, to rób to.
Trzy, cztery. Lecę, guys!